A w magazynie sportowym pora na futbol. Będziemy rozmawiać o lubuskiej czwartej lidze, bo naszym gościem jest Kamil Michniewicz, trener Stilonu Gorzów. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie.
A dodamy od razu na wstępie naszej rozmowy, że trener aktualnie znajduje się nad morzem, w okolicach Międzywodzia, wypoczywa, ale ta dzisiejsza technologia umożliwia nam rozmowę. Panie trenerze, jak pogoda, jak warunki aktualnie nad morzem? Dodajmy od razu, że rozmawiamy rano, tutaj u nas niestety w Lubuskiem, no bardzo pochmurno, deszczowo.
I tutaj bardzo podobnie, także myślę, że jest to doskonały czas na to, żeby w spokoju zająć się analizami, przygotowaniami do kolejnego mikrocyklu, bo no pogoda nie służy dzisiaj wylegiwaniu się na plaży.
To ja rozumiem, że pan mimo że teoretycznie na wakacjach, to jednak głowa zaprzątnięta cały czas tym okresem przygotowawczym.
Tak, jest to bardzo specyficzny okres. Wiadomo, że mieliśmy dosyć długą przerwę. Wiadomo, że te rozgrywki zaczynają się w innym czasie niż powinny się zacząć, stąd założyliśmy, że nie będziemy robić przerwy, nie będziemy dawać urlopów zawodnikom od momentu, kiedy mogliśmy wznowić te treningi. Stąd też taka decyzja, że każdy po prostu z członków sztabu ma i zawodników też kilka dni na to, żeby sobie odpocząć, przygotować głowę do pracy, a zespół cały czas jest w treningu i cały czas ze sztabem pracuje.
Panie trenerze, czy możemy powiedzieć, że ten kolejny rok w czwartej lidze to troszeczkę dla was będzie stracony czas, że nie lepiej dla rozwoju klubu, dla rozwoju zespołu, dla pana również byłoby, gdybyście jednak no, bili się już w kolejnym sezonie w trzeciej lidze?
Oczywiście, zawsze dla rozwoju klubu dobre jest to, żeby być w lidze wyższej, ale sytuacja, jaka się wydarzyła, no nie do końca mieliśmy na nią wpływ, liczyliśmy, rozkładaliśmy siły na cały sezon. Zakończył się sezon po rundzie. Niestety dla nas, bo gotowi byliśmy walczyć do końca o tą trzecią ligę, ale nie załamujemy się, dalej pracujemy, dalej budujemy zespół na bazie akademii, dalej wprowadzamy kolejnych młodych zawodników i postaramy się ten czas wykorzystać w tym roku na ogrywanie, na zdobywanie doświadczenia i na to, żeby w tym roku już awansować i z zespołem bardziej dojrzałym, bo wiadomo, że jest to bardzo młoda drużyna teraz.
No chyba nie da się ukryć, że będziecie głównym faworytem tej lubuskiej czwartej ligi, to do wygrania tych rozgrywek, no i właśnie do wywalczenia awansu sobie do trzeciej ligi.
Doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że tak będzie w tym sezonie, że na pewno wszystkie oczy skierowane będą na Stilon, jeżeli chodzi o głównego kandydata do awansu. I paradoksalnie będzie to dla nas trudniejsze zadanie, bo dla każdego ten mecz ze Stilonem będzie tym takim meczem jednym z najważniejszych, jak nie najważniejszym i czasami też ta presja, to To takie podwójne mobilizowanie się na te mecze będzie powodowało to, że wcale nie będzie łatwo w tych meczach czwartej lidze o ligowe punkty i my jesteśmy tego w pełni świadomi i my też pracujemy nad tym z naszym zespołem, z naszym bardzo młodym zespołem, nad tym, żeby był na to przygotowany i potrafił odpowiedzieć.
Panie trenerze, a ta lubuska czwarta liga w związku z pandemią, w związku z tym, że nie mieliśmy spadków, że oczywiście awansowały zespoły z okręgówki, ona będzie silniejsza niż w poprzednim sezonie, będzie na tym samym poziomie, ale też z drugiej strony, nawet jeżeli będzie na tym samym poziomie, będzie bardziej wymagająca, zważywszy na większą ilość spotkań do rozegrania?
Na pewno będzie to kompletnie inna liga, jak była do tej pory. Po pierwsze, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak będzie wyglądał poziom sportowy po takiej przerwie. I to jest na pewno wielka niewiadoma, jeżeli chodzi o wszystkie kluby tutaj. Nie ma co się oszukiwać, specyfika okresu przygotowawczego, który w praktyce był porozbijany. Zespoły się przygotowywały zimą do rozpoczęcia, rozpoczęcia nie było. Teraz część zespołów przygotowuje się na nowo, część zespołów pracuje tak, jakby było w mikrocyklu startowym, czyli no bardzo ciężko jest ocenić, jak to będzie wyglądało na boisku. Liga będzie bardzo wymagająca z tego względu, że tych meczów będzie więcej i zespoły muszą być do tego dobrze przygotowane kadrowo, bo dokładając nawet rozgrywki pucharowe, które teraz jeszcze kończy się tak naprawdę stara edycja, dla zespołów, które będą awansowały dalej, to jest już zaczyna się od 18 lipca granie środa, sobota, środa, sobota i trochę tego grania będzie, dlatego tutaj myślę, że kluczową rolę też będzie odgrywała szerokość kadry w perspektywie całej rundy tej, która będzie zdecydowanie dłuższa, jak były poprzednie.
A właśnie jeżeli o tą kadrę chodzi, to tutaj też no nie mogę nie zapytać, bo no choćby śledząc media społecznościowe można zauważyć, że wy tę kadrę, wy ten skład cały czas budujecie. Na jakim jesteście etapie? Jak daleka droga jeszcze przed wami, by ten skład zamknąć, zbudować?
To znaczy my obraliśmy w poprzednim sezonie bardzo jasną i klarowną drogę, czyli budujemy zespół na bazie akademii. Zostało nam tak naprawdę 4-5 seniorów. Pozostały skład to są juniorzy, którzy zbierali szlify w Akademii Stilonu i to nas akurat bardzo cieszy. I można powiedzieć, że ten zespół w 90% jest na dzisiaj zamknięty. Zmieniło się trochę kadrowo. Mateusz Ogrodowski najprawdopodobniej trafi do Stali Brzeg, Alan Bojewski do Warty Gorzów, Adrian Nowak z przyczyn osobistych też musiał chwilowo wstrzymać przygotowania, wstrzymać treningi z zespołem, dlatego tutaj trochę się nam ten skład zmieni, ale doszedł do nas Piotrek Majerczyk z Warty, doszło kilku kolejnych młodych zawodników, czyli myślę, że tutaj zachowamy ten status, jaki mieliśmy w poprzednim sezonie i ten zespół będzie wyglądał bardzo podobnie.
A jak będzie wyglądał, tak już powoli kończąc naszą rozmowę, jak będzie wyglądał do końca teraz ten okres przygotowawczy Stilonu Gorzów, bo no wiadomo, że 18 lipca, tak, zaczynamy granie. Wy zaczynacie od 1/8 finału Pucharu Polski, tego na szczeblu na razie jeszcze okręgowym, ale kto wie, może jesienią coś więcej.
No właśnie, to jak to będzie wyglądało? Ja wiem, że wy macie sparring zaplanowany z Lechią Zielona Góra, tak? Ale to za 2 tygodnie. Teraz jak to będzie do tego momentu powiedzmy, jak to będzie wyglądało?
Do tego momentu. My od momentu, kiedy już można było wyjść na boisko w sześcioosobowych grupach, zaczęliśmy trenować codziennie dosyć mocno. Następnie, jak już możliwe były treningi w pełnym składzie, też trenowaliśmy codziennie. Dalej wygląda to tak samo. Skupialiśmy się wcześniej przede wszystkim na aspektach stricte piłkarskich, czyli żeby gdzieś tam to czucie piłki wróciło do poziomu sprzed pandemii. Teraz wchodzimy w taki kluczowy okres, budujemy już takie kluczowe cechy motoryczne pod kątem startu w lidze i tak też będziemy dobierać gry kontrolne. Stąd w tym tygodniu mamy jeszcze jedną grę kontrolną, za tydzień gramy w środę ze Świtem Skolwin i w sobotę właśnie z Lechią Zielona Góra. I to będzie dla nas ostateczny sprawdzian przed tym, jak będziemy wyglądać i czy jesteśmy gotowi też na nagranie rytmem środa, sobota, bo to też celowo i jakość partnerów, sparring partnerów i terminy tych gier też są dobrane właśnie pod kątem zarówno i pucharu, i ligi.
Panie trenerze, na koniec, króciutko, ostatnie pytanie. Czy ten koronawirus, czy ta pandemia trwająca może zmienić układ sił w lubuskiej czwartej lidze, czy raczej zostanie po staremu? Czyli wiadomo, że no wy będziecie tutaj zdecydowanym kandydatem, faworytem głównym do awansu, ale czy nadal mocna będzie Karina, czy nadal też gdzieś tam zespoły te, które były do tej pory w środku stawki, też w tym środku stawki po prostu będą, czy być może tutaj troszeczkę nam się to odwróci, jak pan uważa?
Ja uważam, że tak naprawdę no,
Czy tak naprawdę jest to wielka zagadka, tak jak już pan wcześniej wspomniał?
dokładnie tak, ale jest kilka zespołów, które nie osłabiły się, nawet się wzmocniły, właśnie jak Karina, która też solidnie przygotowuje się do startu, też chcą powalczyć o ten awans i tutaj no, rozmawiamy ze sobą, znamy się w środowisku, wiemy, że też nie złożą broni na pewno. Bardzo ciekawe wzmocnienia są w Wilance Rzepin, też uważam, że będzie to bardzo mocna drużyna. Wrócili doświadczeni zawodnicy, nowe twarze. Także jest kilka ekip, które naprawdę mogą w tej lidze namieszać i tak jak powiedziałem, biorąc pod uwagę i te czynniki, i czynniki pandemii, czyli te specyficzne przygotowania, no będzie to na pewno ciekawy, ciekawy sezon w tej naszej lubuskiej czwartej lidze.
Panie trenerze, bardzo dziękuję za rozmowę, za to, że zgodził się nam pan poświęcić swój czas, mimo że cel był jednak, aby wypoczywać nad morzem. Wobec tego życzymy dobrej pogody, bo na razie, przynajmniej w tym pierwszym dniu urlopu, to ona no niezbyt rozpieszcza.
Serdecznie dziękuję, cała przyjemność tutaj po mojej stronie.
Kamil Michniewicz, trener Stilonu Gorzów. Stilon Gorzów już niedługo Państwo będziecie mogli zobaczyć oczywiście w akcji, bo tak jak już powiedzieliśmy, 18 lipca wznowiony zostanie Wojewódzki Puchar Polski, no i wtedy gorzowianie zmierzą się w 1/8 ze swoim rywalem. Wówczas też do grania wrócą inne lubuskie zespoły. A my teraz robimy krok wstecz. Jeżeli już jesteśmy przy gorzowskiej piłce, to cofnijmy się o kilkanaście lat wstecz, kiedy GKP wywalczył historyczny awans na zaplecze ekstraklasowe. Pamiętny mecz w Katowicach z Rozwojem. Odświeżmy sobie tamte wydarzenia.